Po programie Top Model na pewno zdecydowanie więcej tego wszystkiego było, bo ja też, ja też już wcześniej jakby brałam udział w castingach, robiłam różne rzeczy, ale to zdecydowanie nie było na taką skalę, na jaką jest teraz, więc na pewno po tym Top Model też zrobiłam sobie przerwę, że tak powiem, dwuletnią. Nie za bardzo z, z mojego wyboru, ale, ale ta przerwa dwuletnia była, a teraz, że tak powiem, wracam na, na pełnej do pracy, więc pracuję tak naprawdę cały czas, robię pokazy, robię sesje zdjęciowe, robię kampanie, więc jestem naprawdę przeszczęśliwa, spełniają się moje marzenia i ten program naprawdę otworzył mi wiele, wiele fantastycznych drzwi, e, których sama bym sobie bez pomocy tego programu na pewno nie otworzyła. Czy program Top Model jest dobrą szkołą na przyszłość dla modelek? Wydaje mi się, że jak najbardziej tak, ponieważ e, uczy przede wszystkim takiej e, cierpliwości e, do wielu, wielu rzeczy, bo może nam się wydawać, że ten świat mody wygląda e, w zupełnie inny sposób. Przynajmniej mi się tak wydawało, zanim zostałam e, taką modelką z prawdziwego zdarzenia. E, więc na pewno ten program uczy dużej cierpliwości, która e, super się sprawdza w późniejszej gdzieś tam e, przyszłości. Ja od zawsze wiedziałam, że świat modelingu raczej nie jest e, łatwy i, i przyjemny, ale zaskoczyło mnie na pewno to, że gdzieś tam w programie byliśmy bardziej naciskani, że będziesz musiała to zrobić, że tak wygląda to wszystko, a jakby w realnym świecie jest coś takiego, że ty masz prawo wyboru, tak? Masz, możesz powiedzieć tak lub nie. Jakby ludzie zadają ci pytania i ty możesz się na coś zgodzić, a nie musisz. A w programie mieliśmy coś takiego, że musisz i koniec, kropka, bo tak wygląda moda, tak wygląda twoja praca, tak wygląda praca modelki. A w realnym życiu jest zupełnie coś innego. Jest coś takiego, że ty masz zawsze to prawo wyboru, bo jesteśmy tylko ludźmi.